Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda każdego dnia na kanałach Christian Culture. Dziś zapraszamy Was na refleksję, która zmieni Wasze spojrzenie. Jesteście fajni, ale... Czy kiedykolwiek złapaliście się na używaniu tego małego, ale potężnego słowa, które może zrujnować każdą pochwałę? Gotowi, by zobaczyć, jak Bóg przemienia Twoje życie i uczy Cię mowy miłości? Zostańcie z nami, bo to może być przełomowy moment dla Twojego serca.
Słuchaj tego. To małe słowo ale może być trucizną dla relacji, ale Jezus pokazuje nam jego drugą stronę, tę, która łączy z niebem. Dziś odkryjemy, jak ale Bóg zmienia wszystko, od frustracji do nadziei, od słabości do mocy. Włącz się do naszego kręgu, subskrybuj kanał, by chwytać codzienną porcję nadziei i prześlij ten odcinek komuś, kto właśnie teraz potrzebuje usłyszeć. Jesteś fajny, ale Bóg cię kocha jeszcze bardziej. A jeśli chcesz codziennie budzić się z Bożą iskrą w sercu, wyślij S M S cuda na sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden. Całkowicie za darmo.
Fajna jest, ale potrafi mi zagotować krew. Złapałem się ostatnio na takiej ocenie jednej znajomej. Specjaliści twierdzą, że istnieją trzy magiczne słowa, które mają wpływ nie tylko na to, jak jesteśmy odbierani, ale też na to, jak oddziałujemy na innych. Znasz takie słówko ale? Czy wiesz, ile złego ono zrobiło? Każda twoja dobra uwaga czy spostrzeżenie, po których następuje ale, zostają przez nie wykasowane. Zwróć na to uwagę, kiedy będziesz dzisiaj kogoś na przykład chwalić czy doceniać. Dobrze ci idzie, ale czas mija. Świetnie wyglądasz, ale ta sukienka cię pogrubia. Pięknie namalowałaś, ale mogłaś użyć innych kolorów.
Ale jest nadzieja. Jeżeli już koniecznie chcesz dodać jakiś mniej miły komentarz, to zamień kolejność. Tak radzą specjaliści. Na przykład możesz powiedzieć: denerwujesz mnie dziś, ale i tak cię kocham. Wiesz, że słowo ale bardzo często występuje w Biblii właśnie w tej drugiej konfiguracji i dla niektórych jest jednym z najpiękniejszych w Biblii, bo przynosi nas do innej rzeczywistości, z tej, w której jesteśmy ograniczeni naszymi ludzkimi słabościami, do tej, w której działa Bóg. A dla Niego nie ma nic niemożliwego. Ale Bóg pokazuje tę lepszą stronę będącą na wyciągnięcie ręki. Jest łącznikiem, mostem, dającym nadzieję, wyciągającym z rozpaczy do poczucia bezsilności, do miejsca Bożego pokoju, zaopatrzenia i mocy.
W liście do Efezjan czytamy: Umarliście przez upadki i grzechy wasze, ale Bóg, który Bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował, ożywił wraz z Chrystusem, łaską zbawieni jesteście. List do Efezjan, rozdział drugi, wersety pierwszy do piątego. Tak. Denerwujemy Boga, zasmucamy Go. Po raz kolejny przybijamy do krzyża naszymi grzechami. Ale On i tak ciebie i mnie kocha. I tak umarł za ciebie. I tak okazuje ci dzisiaj łaskę i mówi: kiedyś byłeś martwy, byłeś daleko, byłeś zgubiony, ale teraz, teraz stałeś się bliski. Teraz żyjesz. Jeśli to porusza twoje serce, napisz w komentarzu, jak ale Bóg zmienił twoje życie.
Kiedy dzisiaj ktoś cię zdenerwuje, kiedy poczujesz zniechęcenie, przytłoczenie, powiedz, co czujesz, ale potem dodaj, ale i tak cię kocham, ale wybaczam, ale pomogę ci, ale jest Bóg, który czuwa. Zatrzymaj się na chwilę. Tak, ty. Gdzie w twoim życiu potrzebujesz powiedzieć, ale Bóg? W komentarzu napisz, jakie ale chciałbyś powiedzieć dzisiaj komuś bliskiemu.
Ale Bóg. Pomódlmy się razem. Ojcze, dziękuję Ci, że pomimo tego, jaki jestem, Ty mnie ciągle kochasz. Nie rezygnujesz ze mnie, ale dajesz kolejną szansę, kolejny dzień, w którym mogę doświadczać Twojej łaski i zaopatrzenia. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, kliknij „Lubię to” i udostępnij ten film.
Amen. Jezus pokazuje nam, że po każdym ludzkim upadku przychodzi Boża łaska, ale Bóg. A może chcesz, byśmy się za ciebie pomodlili? Napisz w komentarzu, a my będziemy się modlić. Chcesz codziennej porcji Bożego światła? Wyślij S M S o treści cuda na sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden. To bezpłatna subskrypcja.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Dziś naucz się mówić, ale i tak cię kocham. I pozwól Bogu mówić do ciebie, ale ja cię zbawiam. Napisz w komentarzu, chcę mówić, ale Bóg i podziel się, jak Bóg przemienia twoje życie.
I pamiętaj, cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek. Kliknij dzwoneczek, by nie przegapić żadnej inspiracji. Razem budujmy społeczność ludzi, którzy mówią, ale Bóg.
Do zobaczenia za chwilę w kolejnym odcinku. Niech Bóg was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej rewolucji miłości.
Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.